Tak, ja bym likwidował T V P Info.
Bardzo się cieszę, też mi się nie podoba obecny T V P Info.
Jeżeli mnie pan pyta, czy wstyd, nie jest mi wstyd.
Wszystko rozumiem. To przechodzimy do tych ośmiu punktów. Pierwsze. Zaproponowałem taki punkt. Nie podpiszę żadnej ustawy, która podnosi istniejące podatki, składki, opłaty lub wprowadza nowe obciążenia fiskalne. Ja też używam Blika, używam różnych przelewów, bankowości internetowej, kryptowalut, natomiast chciałbym mieć prawo do posiadania gotówki, do płacenia gotówką, bo czego ja się boję?
Okej.
Boję się, że dalsze ograniczanie gotówki sprawi, że będziemy inwigilowani. Będzie nam bank centralny, państwo mówiło, co my mamy robić ze swoimi pieniędzmi. A co z tym euro?
Nie wprowadzimy euro.
A dlaczego?
Dlatego, że w tej chwili złotówka nam gwarantuje odporność na kryzysy.
Okej, a gdybyśmy zaczęli spełniać kryteria umożliwiające nam wprowadzenie euro, bo wiem, że...
A ma pan większość konstytucyjną, żeby zmieniać?
Mam nadzieję, że jutro również nie będzie chciał. To punkt trzeci. Nie podpiszę żadnej ustawy ograniczającej swobodę wyrażania poglądów zgodnych z polską konstytucją.
Nie ma takiej ustawy.
Nie podpiszę ustawy w sprawie ratyfikacji akcesji Ukrainy do NATO.
Nie zgadzamy się tutaj, rzeczywiście.
To wiem. Ja mam pytanie. Dlaczego?
Dlatego, że ja wolę, żeby sobie Putin wybił wszystkie zęby w Ukrainie, a nie w Polsce.
Ja również.
Subskrybuj po więcej.